Witam wszystkich. Chciałbym Wam przedstawić typową brzanową miejscówkę na średnich rzeczkach, taka jak ta podkarpacka. Zacznę od typowego przelewu, jaki znajduje się w tym miejscu. Tu na tym odcinku przelew, na tym odcinku jest rynna, zaczynająca się od mostu, czyli z tamtego miejsca. Ciągnie się wzdłuż tamtego brzegu, odbija od tego krzaka, ciągnie się tędy, środkiem. Później zaczyna się następny próg, czyli ten obręb zaznaczający przed progiem do samego progu jakieś 15 metrów, to jest typowa brzanowa miejscówka. Ona akurat w tym miejscu jest głęboka, więc stosujemy woblery głęboko schodzące. Proszę sobie zwrócić uwagę, jak to wygląda mniej więcej. Łowimy tu głównie na woblerki. Od progu, który znajduje się tam, zaczyna się głęboka rynna, ciągnąca się około 100 metrów do tego wystającego kołka, co tam jest, pniak. <clears throat> Później robi się płań. Następne już są za zakrętem, ale to już jest inna historia. W tej głębokiej rynnie również są brzany, lecz obłowić taką rynnę jest bardzo trudno ze względu na bardzo dużą ilość zaczepów oraz szybki bardzo nurt. Więc zastanawialibyśmy się tylko i koncentrowali wyłącznie nad tym kawałkiem, który jest bardzo interesujący. Tak jak mówię, to jest typowy brzanowy odcinek. Dziękuję.
No witam. Wędrując <laughs> wzdłuż brzegu rzeki, szukając ryby, natknąłem się na bardzo fajny biwak. Prawdopodobnie jest to biwak miejscowych ulubieńców rzeki. <laughs> Zademonstruję wam ten biwak. Oczywiście przeciwdeszczowy daszek też jest. Najpierw wam pokażę miejscówkę, w której prawdopodobnie ciężko by było zarzucić wędkę, ale ładnie jest. Rzeka wspaniała. Teraz najeżdżam na to domek. No, bardzo ładnie zrobiony. Skarpa urywa się im spod nóg, ale przez jakiś czas jeszcze chyba będzie. Tu proszę. Porządeczek. Ale najważniejsze z tego wszystkiego jest suszarka na kieliszki. Tylko muszę dojść najpierw. Proszę. Zauważyłem to. <laughs> Od strony domku. Domek, kieliszki. Imprezka. Miejsce bardzo ładne. Daszek. Można sobie siąść i patrzeć na szumiącą wodę.